Wow, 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 co to jest, widzowie? Dzisiaj zagramy sobie w najnowszą odsłonę spiralnego parkura. Dokładnie, przed nami, jak widzicie, spiralny parkour. Jest to najnowsza odsłona bardzo, ale to bardzo popularnej mapy parkour, która jest właśnie, nazywa się Spiral Parkour, czyli spiralowy parkurek. I dzisiaj, widzowie, to samo. To jest ten sam autor, ta sama mapka, będziemy musieli przejść po tej spirali, taka trochę dziwnie wyglądająca, no ale jest to spirala na samą górę, na sam koniec. Czy uda nam się tam przejść, czy nie? Zostawcie łapkę i subskrypcję obowiązkowo, a my zaczynamy skacząc sobie elegancko po tych właśnie, że tak powiem, lilipadach, czyli tak zwanych, tych takich, jak one się nazywają, nawet nie wiem, nie ma to znaczenia, po prostu czekajcie, tu jest chyba czerwony przycisk, który startuje czas, czekajcie, 3, 2, 1, start. O nie, time started, dobra, lecimy. Chwila, czyli najpierw idziemy chyba tędy, ops, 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 dobra, dobrze przechodzę, okej, i lecimy, widzowie, wspinamy się coraz wyżej. Najpierw wspinamy się tutaj po tych właśnie, że tak powiem, nie wiem, co to jest, halo, halo, dzień dobry, nie mogę nic zniszczyć, my jesteśmy na trybie adventure, czyli po prostu, ej, nie, czekajcie, ja się wróciłem. <laughs> Czemu ja się wróciłem? Halo, ej, chwila, nie, tędy przechodzimy, teraz tędy. Matka, jak ja się zgubiłem. Dlaczego ja robię takie głupie błędy? Dobra, ale idziemy na górę. Tutaj przechodzimy przez jakieś pierwsze domki, ups. Ej, czemu to w ogóle lewituje? What? Nie wiem, dobra, teraz przeskakujemy tutaj na ten blok szlamu i idziemy dalej. Dobra, jak widzicie, no jest to taka spirala, tylko troszeczkę inaczej wyglądająca. Mamy naszego checkpointa, ja nie wiem, jak się wróci do checkpointa, więc lepiej czekajcie, teraz tutaj, hop, lepiej, żebyśmy nie spadli. Musi być też mega ostrożni, bo serio, jeden głupi błąd i będziemy musieli, że tak powiem, wracać, że tak powiem, no może nie na początek, ale no spadniemy, to jest dosyć bolesne, spadek jest dosyć bolesny. Mam nadzieję w ogóle, że jak spadnę do wody, to nie będę musiał tam na sam dół, to nie będę musiał jeszcze raz tego, że tak powiem, przechodzić, tylko mnie tepnie do tego checkpointa jakoś, bo jeżeli nie, to widzowie, to będzie naprawdę straszna sprawa. Ale jak na razie nam idzie całkiem nieźle, patrzcie, jak sobie skaczemy, elegancko tutaj już jesteśmy w połowie, nasz czas także jest całkiem, całkiem niezły. Wow, tu jest kolejny checkpoint, nie wiem dlaczego, ale nieważne, skaczemy sobie tu, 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 uuu, jak my przechodzimy. Ja w ogóle nie wiem, czy to jest tak naprawdę jedyny sposób, żeby przejść tego spiralnego parkura, bo coś mi się wydaje, że jest tu więcej sposobów. Ej, dobra, patrzcie, patrzcie, nie? Mogę? Patrzcie, wiedziałem, wiedziałem, patrzcie, mogliśmy przejść tędy albo tędy i co to jest? To jest jakieś tajne przejście! Ty, dobra, ja nie wiem, what? Ej, my chyba jakiegoś zakazanego triku tutaj użyliśmy. Czekajcie, teraz tu, teraz tutaj do wody. Ej, dobra, mi się wydaje, czy my użyliśmy jakiegoś serio triku? Co jesteśmy szybciej, tylko gdzie teraz? Żebyśmy nie zwalili tego tutaj. Teraz skaczemy tu, ej, dobra, what? Ej, to był jakiś skrót. Ja nie wiem, czy ja dobrze idę, jestem na jakimś checkpoincie i chyba idziemy wyżej, tak? Wyżej, wyżej, wyżej. Dobra, ładnie, ej, dobra. Ja nie wiem, czy to powinniśmy tędy przejść, czy nie, ale nieważne. Idziemy sobie po prostu, skaczemy, przechodzimy to jak najszybciej. Ej, ale to super wygląda. Naprawdę, ziomek, który robi te spiralne... Nie, spadłem! Ej, spadłem na sam dół i co teraz? Ej, o, dobra, zginąłem, na szczęście zginąłem. Ej, ja cię kręcę i muszę wrócić tutaj. Bałem się, wiecie, czego się bałem? Że będę musiał, nie wiem, wpisywać jakąś komendę czy coś. Na szczęście to mnie tutaj ta gra, że tak powiem, sama mnie zabiła tutaj i elegancko możemy, tak powiem, czekajcie, to przejść, nie no, gdzie ja jestem? Tutaj iść, teraz tutaj iść, nie wiem, dlaczego nie użyłem sprinta. Lewitujący żwir, Normalna sprawa, prawda? Wszyscy widzą lewitujący żwir codziennie w Minecrafcie. Teraz tutaj jest, przechodzimy do jakiegoś takiego biomu piaskowego. Ciekawe, oczywiście bardzo, ale to bardzo nie lubię tych bloków szlamu. Powiem wam, to jest takie niefajne. O, tej chmurki! Jej, wow, nie, to nie są chmurki! Ej, zapomniałem, czekajcie, nie tędy, nie tędy. Czy czekajcie, czy jak ja mam to zrobić? Przytrzymuję spację. Nie, jak to się robiło? Shifta muszę przytrzymać. Ej, przepraszam, ja nie kojarzę za bardzo parkura na nowych wersjach Minecrafta i ja nie wiem, co my dobrze robimy, a może coś źle robimy? Ej, chwila, co ja robię nie tak? Sekunda, siup, dobra, nie, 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 coś robię nie tak. Ej, coś robię nie tak, nie wiem co, nie wiem, jak tędy przejść, chwila, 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 no błagam, nie, nie gadajcie, aha, muszę tędy iść, dobra, co to, ale się przestraszyłem, mega się przestraszyłem, że widzowie, muszę po chmurkach iść. Ja jestem pewien, że jest jakiś, że tak powiem, sposób, bo to jest tak naprawdę śnieg, na stówę da się jakoś przejść tutaj po tych chmurkach. Wydaje mi się, że autor by nie zrobił takich chmurek, gdyby się nie dało przez to przejść, tylko pewnie trzeba jakiś przedmiot zdobyć, czy coś takiego, więc my niestety tego przedmiotu nie mamy, przejdziemy taką metodą, że tak powiem, no prostszą, znaczy taką bardziej, powiedzmy, taką sprawdzoną. Ups, teraz tutaj, teraz tutaj, yo, ale to tak dobrze wygląda, nie? Ja bym się serio zatrzymał na chwilę, podziwiał widoki, ale wiecie co? Nie, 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 nie tym razem. Teraz musimy to przechodzić! Przechodzimy tutaj teraz, nie wiem, które drzwi, może tędy, <laughs> może po prostu przechodzimy po kolei. Pewnie te obok drzwi też były dobre, nie? Ej, tu jest tyle drzwi, serio, już nie wiem, przez które drzwi mam przejść, które są dobre, które są poprawne, a które prowadzą przez dłuższą drogę. Nie wiem, po prostu lecimy po kolei, zobaczymy, gdzie nas tutaj to przejdzie i wow, jak my jesteśmy wysoko już. Czekajcie, ile nam jeszcze zostało? Ej, trochę długo, powiem wam szczerze. Troszeczkę jeszcze nam zostało do przejścia i ja nie wiem, ile to jest dróg, widzicie to? Możemy przejść na każdy sposób. Ja nie wiem, naprawdę, tą mapę można przejść 10 razy na 10 różnych sposobów, ale załóżmy, że my po prostu lecimy jak najszybciej, po prostu jak się da. Tutaj też pewnie się da przejść. Ej, gdzie teraz? Ej, gdzie teraz? Ej, aha, tutaj, dobra, widzę. Hyś, dobra, sorry, sorry, bo się przepraszam. Przez chwilę tutaj, tak powiem, zgubiłem, ale już jestem. Idziemy po prostu wyżej. O nie, przez to da się skoczyć. Dobra, na to się na szczęście da skoczyć. Co prawda na tamte chmurki się nie dało, tu się dało. Dobra, idziemy teraz lewą stroną. Nie wiem, czy lewa strona jest dobra, czy nie. Ej, nie mogę, ej, ej, bo ja się zamrożę, nie mogę przez to przejść. Czyli tutaj trzeba było mieć właśnie, są na pewno jakieś buty czy coś, co pozwala nam na ten śnieg wskoczyć, ja tylko nie, ej, czekajcie, co to było? Czemu mi ten sprint jakby tak zniknął? Muszę to jeszcze raz przejść. W ogóle, dobra, tu jest tyle przejść, ale dobra, nieważne. Idziemy sobie teraz tędy, dobra, teraz na pewno dobrze idziemy. A może tędy, ty? Nie, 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 to jest złe przejście, to jest na pewno złe przejście. Chwila, a czy my już tędy nie przechodziliśmy? Raz przechodziliśmy, ale mam wrażenie, jakbyśmy... Nie, no jeszcze nie, niemożliwe, niemożliwe, że my już to kiedyś byliśmy. Idziemy tutaj, teraz czekajcie, tutaj nie ma żadnego przejścia, tu jest jakieś przejście wagonikiem. Tu się da wagonikiem przejść na stówę, hop. Idziemy tędy, idziemy tędy, lecimy, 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 jazda, jazda, jazda. Teraz tutaj, nie, no błagam, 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 szybko, proszę, nie wiem, tutaj może idziemy, tu w tym miejscu, dobra, dobra, teraz tu, teraz iść, musimy przeskoczyć, no tu dobrze, skaczemy, skaczemy, skaczemy i idziemy, uwaga, iść, dobra, kolejny skok, jak daleko jesteśmy? Nie wiem, czy już przeszliśmy, czy to nie, ej, dobra, wydaje mi się, że jeszcze naprawdę dużo czasu nam zajęło, o nie, co to jest? Wow, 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 ja wiem, co to jest, ja wiem, co to jest, to spadniemy, spadniemy zaraz, o nie, o nie, ej, to jest tak dobre, czekajcie, to jest tak, musimy tutaj wskoczyć na te bloki, wtedy, kiedy one tutaj są, teraz wskakujemy tutaj, okej, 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 to jest mega trudne, to jest mega trudne, ale dobra, dajemy radę. Uuu, Przeszliśmy to, tutaj jest jakiś, co to za TNT? Nawet nie mam pojęcia. Dobra, szybko, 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 dawajcie, dawajcie. Idziemy tu, teraz tu, teraz tu. Dobra, przeskakujemy elegancko. Może checkpoincik, dobra, dobra, dobra. Idziemy tu, o, lawa, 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 niedobrze, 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 niedobrze. Tutaj teraz czekajcie szybko, tu, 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 dobra, dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Ja cię kręcę, widzowie, widzowie, lecimy. Ej, dobra, my to przejdziemy czy nie w końcu? Bo coś mi się wydaje, że jesteśmy na naprawdę dobrej drodze. Ej, nie zostało nam dużo, już przeszliśmy chyba połowę mapki. Tak, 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 blisko, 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 na, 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 na. Idziemy tu, idziemy tu, idziemy tutaj, teraz tu, teraz tu, teraz tu, przechodzimy, przechodzimy. Ej, dobra, my lecimy jak burza tutaj, serio. Na początku jeszcze się troszeczkę, jak widzicie, zawahałem, ale teraz i ja nie mogę. Dobra, co teraz? Teraz tędy, teraz tu. Ej, co mam zrobić? Aha, tędy skok. Siup, nie, tutaj chyba. Dobra, to było dobre chyba. Teraz chodzimy tutaj. Ej, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Nie, to jest złe przejście. Matko, nie, jeszcze spadnę do lawy. No nie wierzę w to. Halo, ej, co to było? Czyli czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz, dajcie mi chwilę, muszę się zastanowić. Musimy iść tak, na pewno tędy idziemy, potem idziemy tu, potem tu, potem tu, potem tu. Wskakujemy ładnie, teraz tutaj idziemy. Teraz czekajcie, musimy, nie wiem, tu? Nie, no tutaj nie mogę. <gasps> Tak, tu, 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 dobra, już wiem, jak mam wskoczyć. Muszę wskoczyć dwa razy na te bloki szlamu. Ja mówię wam, widzowie, niestety, ale ten blok szlamu ja jeszcze nie ogarniam za bardzo, jak to działa. Jestem troszeczkę słaby w tych parkurach. Znaczy się, może nie jestem taki dobry, że tak powiem, jak taki najlepszy gracz, ale patrzcie, o, no ja się bałem, że nie dolecę tutaj do tego. A, tędy nie przejdę, tędy też, tu jest bardzo dużo żelaznych drzwi. Mi się wydaje, że da się jakoś przez te żelazne drzwi przejść, tylko my po prostu nie znamy sposobu. Ej, mogliśmy przejść tamtędy chyba, ale trudno, idziemy może takim bardziej, że tak powiem, prostszym sposobem. Co to jest? Nie, chyba tędy idziemy. Uwaga, szybko, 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 szybko. Przeskakujemy. Jo, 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 jo. Nie! Co ja zrobiłem? Czemu ja nie potrafię skakać? Chwila, jeszcze raz. Może w ogóle mogliśmy tyłem przejść? Nie wiem. Widzowie, to nie ma znaczenia, po prostu idziemy. Po prostu lecimy. Proszę, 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 proszę. Cyk, cyk, cyk. Uwaga, uwaga, uwaga. Siup! Dobra, przeskakujemy! Dawajcie, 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 dawajcie. Myk, dobra, teraz musimy woda, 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 woda. Pliska, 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 woda, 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 woda. Dobra, dobra, dobra. Co to jest? To jest jakiś konik? Co to ma być? Ej, nie rozumiem tego. Wow, jakiś coin found! Dobra, wiecie co? Nieważne, nieważne. Dawajcie, dawajcie, ciśniemy dalej. Ciśniemy! O! Dawajcie, dawajcie, dawajcie. My jesteśmy już przy końcu, tak! Jesteśmy na jakimś... Dobra, dawajcie to. O, to jest trudne, to jest trudne. Dobra, idziemy tu, idziemy tu. Jakie to szybkie. Matka, jakie to szybkie. Dobra, tu, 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 tu. Teraz musisz poczekać. Dobra, dobra. Skaczemy. Yes, let's go! Szybko, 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 szybko. Du, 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 du. Idziemy tu, wskakujemy na to, wskakujemy na to, wskakujemy na to, wskakujemy tu, tu, tu. Błagam, błagam, błagam. Please, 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 please. Uwaga, uwaga, uwaga. Trzy, cyk. Nie, żebyśmy to przeszli szybciutko. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Dawajcie, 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 dawajcie. No, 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 tu, ru, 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 ru. Uwaga, teraz lecimy tutaj drabinką do góry, serio, cyk, cyk, cyk. I uwaga, lecym, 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 lecym. Dobra, teraz czekajcie, tu jest jakieś przejście, jakieś emeraldy, szmaragdziki, ulala, dobra, przyda się. Na pewno wchodzimy tutaj tędy, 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 tędy. Ej, my jesteśmy naprawdę przy końcu, teraz Nie, przeskoczę tego! Czekajcie, tu co to jest? Halo? Ej, to jest... Nie gadajcie, a nie mogę tutaj wejść niestety, zapomniałem. Dobra, idziemy tędy chyba. Ej, my dobrze przeszliśmy to w ogóle? Czekajcie, ja nie byłem tutaj, co? Co to jest za miejsce? Dobra, nieważne, lecimy. Tu są te jakieś chmurki. Idziemy tędy, idziemy tu. Przeskakujemy. Czy ja tu... Nie, ja tu nie byłem. Czemu jestem w jakimś w ogóle nowym miejscu? Ej, dobra, jak to się stało? Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Dobra, jakiś wagonik, dawajcie mi wagonik. Wow! Lecę w ogóle, nawet nie wiem po co. Przepraszam, ja nie pytajcie mi się, widzowie, jak to w ogóle działa, nie? Nie mam pojęcia, jak to działa, po prostu i idziemy, przeskakujemy i jesteśmy już tak naprawdę, tu już jest końcówka, ej, tu już serio jest końcówka, dawajcie, 3, 2, przeskakujemy, hop, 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 nie, nie, użyłem sprinta, teraz używamy sprinta, uwaga, jesteśmy już na końcu, na spiralnym parkurze, czekajcie, przeskakujemy, ej, czekajcie, nie, nie uda mi się, ej, co to ma być, hej, hej, halo, no nie, ej, ja wiem, co to muszę zrobić, muszę zrobić tak, muszę zrobić tak, jaki ja jestem, no po prostu mało mądry, szybciutko, szybciutko, teraz tutaj i uwaga, jesteśmy na końcu, to już jest końcóweczka, a szybko, skrzynka, nie otwieramy, nie otwieramy tej skrzyneczki, mam to gdzieś, w ogóle nawet się nie da, tutaj idziemy teraz bokiem, przechodzimy, nie mogę wskoczyć na tą półpłytkę, ale mogę wskoczyć tutaj i teraz czekajcie, a może tędy balkonem, balkonikiem, balkonikiem, nie, tu nie ma przejścia, ej, czemu tu nie ma przejścia, halo, nie, jeszcze se spadłem, nie wytrzymam, ej, dobra, ja chyba źle idę i zaraz się będę cofać, nie, jeszcze, nie, dobra, nie cofamy się, jest git, jest git, teraz tutaj, teraz tu, nie, co ja robię, widzowie, na samym końcu, a mamy taki fajny czas, czekajcie, szybko, hop, hop, no co ty liściu, ty liściu najgorszy, nienawidzę cię, dawajcie tutaj, dawajcie tutaj, teraz przeskakujemy tu, nie, ej, może w ogóle na ten płotek miałem wskoczyć, a nie na liścia. Co ja robię z moim parkurem? Co ja odwalam, widzowie? Ej, ja nie mogę, ja nie mogę skakać, ja przestaję skakać i nie mogę skakać, nie mogę skakać. Dobra, tutaj, ej, jesteśmy już na końcu, jesteśmy serio na końcu, te domki są ostateczną, że tak powiem, już platformą tutaj do przejścia. Ej, ja się cofam, ej, ja się cofam, ej, ej, ja już tu byłem, ja już tu byłem, czekajcie, ja już tu byłem, nie mogę, nie wytrzymam, czekajcie, idę tędy. Chwila, coś tu nie gra, coś tu zdecydowanie nie gra, idziemy tędy, dobra, tutaj, ej, dobra, ja tu byłem, ej, ja się cofam, nie no, serio, czekajcie, to jest jakiś żart, to jest jakiś żart, ja się cofnąłem przed chwilą. Teraz idziemy, gdzie teraz idziemy? Chwila, idziemy tu, idziemy tu, tu nie ma żadnego przejścia. Jak ja mam tu przejść? Ej, dobra, chwila, nie, czegoś nie rozumiem. Tutaj nie ma przejścia. Raz, dwa, czekajcie, czekajcie. <gasps> Jest tu przejście na jedną kratkę, nie wytrzymam, widzowie, jestem no po prostu jakiś dzisiaj, naprawdę, no nie dzisiejszy jestem, że tak powiem, wybaczcie mi za to, ale o, i ostatnie bloki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, koniec, koniec, koniec. Dobra, the end! Skończyłem! Yeah, widzowie, udało nam się. Ja cię kręcę. Ej, dobra, przeszliśmy to. Nasz czas 635 sekund. Fajerwerki tutaj lecą. Ja jeszcze jestem tylko bardzo ciekawy, bardzo jestem ciekawy, jak to wygląda tak z zewnątrz. Patrzcie. Wow, 10 minut i 30 sekund nam to zajęło. Nasza ranka to, uwaga, B. Zobaczcie, jak ten spiralny parkour wygląda. Jest, jak widzicie, odświeżona wersja i bardzo przyjemnie mi się go przechodziło. Co prawda zrobiłem wiele, wiele błędów, ale mi się na przykład bardzo podobało. Jeżeli wam się również podobało, zostawcie łapkę i subskrypcję. No i my widzimy się już jutro na kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!